Dzisiaj zamierzam zdziwić wszystkich cheaterów na moim serwerze craftcube kropka p l. Ale jak to zrobię? Na początku wejdę na totalnie losowym niku. Dobra, moi drodzy, przygotowałem sobie tutaj moda, żeby sobie zmieniać po prostu niki bardzo szybko. Wejdę na Sagi. <laughs> Mega losowy nick. Wydaje mi się, że będzie idealny. Sagi kropka p l. Nikt się nie skapnie przecież, no co. Ta, napiszcie w komentarzu, czy też uważacie, że to był dobry pomysł. Następnie nadałem sobie ukryte permisje. Dobra, moi drodzy, sagi kropka p l, permission set gwiazdka. Kurde, jak kiedyś Sagi wejdzie na serwer mi zniszczy. Opie, jak będzie nowa I P Anarchia, Anarchia G G, to wiecie, co, kto to zrobił, nie? A, i jakby co, nie zamierzam po prostu banować cheaterów. Moim zadaniem będzie śledzenie ich oraz w najmniej spodziewanym momencie zrobię to. No dobra, no nie powiem wam od razu, <laughs> co zrobię. Po prostu oglądajcie ten film do końca, to sami się dowiecie. Dobra, jestem już na koncie Sagiego, mam jeszcze rangę youtuber. Ja pierdzielę, zawalona sytuacja. A teraz wejdźmy sobie na R F S M P. Stop, poczekajcie, ponieważ bardzo by mi zależało, gdybyście w tym momencie zostawili lajka i zasubskrybowali mój kanał, bo jesteśmy blisko dwustu tysięcy subskrypcji. A tutaj macie ostatnią osobę, która wygrała sto złotych do ładowania na craftcube kropka p l. Więc piszcie swoje niki w komentarzu i zróbcie te wcześniejsze rzeczy, to będziecie mogli wygrać. Dobra, moi drodzy, jestem na R F-ie i uwaga, trzymam permisję, mam Vanisha, mam G M A, mam wszystko, zarąbiście. No i w tym momencie czekamy, aż ktoś się wyświetli na antycheacie, bo jestem przekonany, że ktoś się wyświetli. Zaraz pewnie jakiś e, ziomek na X-rayu będzie. A w tym czasie dajmy sobie chociaż jakiekolwiek itemy, bo ja tych ludzi będę dzisiaj po prostu niszczył psychicznie, nie? Cheaterzy dzisiaj mają tak przerąbane, chłopie, że daj spokój. Więc teraz wystarczyło tylko czekać, aż ktoś się wyświetli na antycheacie. Dobra, ej, ktoś się wyświetlił, czarny Arti. Czy on, widzowie... Oj, jeszcze mu, jeszcze mu <laughs> zabrałem te diamenty. No w sumie dobrze, wyrąbane, zarąbiście, że mu je zabrałem, jak to jest cheater, to, to bardzo dobrze. I uwaga, no nie, no mamy X-rayowca, moi drodzy, mamy X-rayowca, no kto by się spodziewał. Dobra, patrzcie to w ogóle, to będzie teraz piękny, piękna rzecz. Włączmy sobie G M jeden. Dobra, tu mam jakieś przedmioty, więc zarąbiście, w G M S. Wyłączam Vanisha. No i dobra. On mnie, moi drodzy, w tym momencie nie widzi, ale, znaczy, no chyba, że, no, znaczy pewnie ma cheaty, nie wiem jakie, ale już wiemy, że on ma X-raya, więc w tym momencie wpadamy na niego. Dobra, on jeszcze nie wie, że tutaj jestem. Dobra, właśnie kopią następne diamenty. Patrzcie to. Ej! Ojej, ma... Dobra, myślę, ej, dobra, to myślę, że to antyknok. Dobra, wpadamy na niego, widzowie. <laughs> Zabijam go. No nic, mówiłem, że dzisiaj cheaterzy mieli przerąbane. A moim planem było sprawdzenie jeszcze go, żeby myślał, że jestem Sagim. Dobra, sprawdzamy go, widzowie. Czarny Arti. Jestem ciekawy, co nam powie, nie? Podaj D C, masz trzy minuty. <laughs> Jestem ciekawy, czy będzie myślał, że, że jestem Sagim, nie? Aktualnie to nawet mi nic nie odpisuje ten ziomek, więc prawdopodobnie albo się wystraszył, albo, albo nie wiem. A, no nie, nie, no stary, on jest jakimś... No, no patrzcie, co on robi, nie? On zamiast mi odpisać, to biega wokół mnie i tyle, on ma wyrąbane. Dobra, mi się nawet nie chce z takimi ludźmi, stary, daję mu bana i tyle. siedem dni cheaty. I on se screena robi. Patrz to, patrz to, se robi screena. Dobra, gościu, nie ma czasu na ciebie, nara. Zacząłem szukać dalej cheaterów. Dobra, Wenus, moi drodzy, Wenus. Proszę bardzo, następny ziomeczek, który... Oj, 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 ja już wiem. On nie ma nic. Ci, ci co nie mają nic, to zawsze z nimi jest coś tak, nie? Oni po prostu wbijają na serwer, chcą na start od razu mieć diamenty i właśnie widzę, jak oni po nie idą, bo to nie wierzę, że ziomek nie wie, gdzie są diamenty. O, akurat by tu tak skręcił i akurat pewnie tu się wkopie w diaksy i tu na dole akurat będą, tak? No wiadomo, oczywiście, oczywiście. Kto by się spodziewał, no? Ty, on w ogóle miał wyrąbane w te diamenty, o co tu chodzi? Eee, trochę nie rozumiem, ale, ale okej. Patrzcie, to jeszcze drewnem kopię, dobra, dobra. Dobra, stary, muszę to zrobić. Przepraszam. Przepraszam, przepraszam, Wenus, obyś miał cheaty, obyś miał cheaty, obyś miał cheaty. Jeszcze się wylogował, ja pierdzielę, czy on się wylogował? Wylogował się z serwera! Dobra, dobra, zostawiam go, już Aż mi go żal, nie? Przez chwilę było. Dobra, tu mamy następną osobę, która podobno kopie na X-rayu. Nie jestem tego przekonany, ale możemy to zaraz sprawdzić, ponieważ zobaczymy, gdzie się wkopie. O, diamenty! I wkopał się akurat w diamenty. No kto by się spodziewał? Ej, ci ludzie to są przerąbani. Patrzcie, on będzie szedł po następne diaksy. Patrzcie to. I tutaj będą następne gdzieś. No i oczywiście, że tak. Nie, no nie wierzę, tylko że ma do dobre itemy. Dobra, mam pomysł. G M jeden, Enchant, Sharpness, M S C pięćset, wyrąbane. Co, co będziemy się kurde bawić? G M S, dobra, wyłączam Vanisha. Eranciu, Eranciu, dobra, on aktualnie nie wie, że tutaj jestem. Znaczy, no nie powinien wiedzieć. Weź mu się wkopmy na łeb. Nie wiem, jakie ma cheaty, więc może być różnie. Dobra, on już wie, wie! Dobra, dawaj, dawaj, totem zbity, let's go! Dobra, i leżysz, bratku. Jestem ciekawy, czy coś napisze, nie? Ale no niestety. Kurde, jakie ja mam dobre itemy już z tych ludzi, stary. Mega się opłacało go <laughs> zabić, tak szczerze. No jest, widzowie, jakie itemy, no nie, no jest klasa, jest klasa. No oczywiście banujemy tego Erancia, siedem dni cheaty, never. Jak widzicie Sagiego na serwerze, to lepiej uciekajcie. A teraz postanowiłem przejść na kolejny tryb. A będzie to Gencash. Moi drodzy, no tutaj można znaleźć prawdziwe pieniądze, więc tu będzie na pewno ciekawie. Może ja jeszcze tutaj bez żadnej... Dobra, tu nie mam żadnej rangi, więc git. Dobra, weźmy na razie Vanisha. Kminie, co mogę takiego tutaj zrobić, żeby na przykład zabić jakiegoś gracza. I mam pewien na to pomysł. Dobra, załóżmy swoją wyspę. No i na tej wyspie postaram się zrobić por portal do endu. I tam najprawdopodobniej będzie można, widzowie, kogoś zabić, ale nie jestem przekonany. Dobra, czy to w ogóle zadziała? Błagam, powiedz, czy, czy to zadziała. Dobra, let's go. Dobra, działa, działa, normalnie mnie do endu dało. I teraz pytanie, R G Info, nie wiem jakie tu będzie, kurde, czy jeżeli tu zginę... Dobra, musimy to stestować. Weźmy sobie lawę, cyk, rozlejmy ją, G M zero. I jeżeli mi zniknie ta, ta lawa, no i mi nie zniknęła, ale no i trochę mam problem. A możliwe też dlatego, bo ja mam w sumie gwiazdkę, więc też jest prawdopodobne, że może dlatego. No nic, ale zamierzam tutaj tepać cheaterów. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale najpierw znajdźmy pierwszego cheatera. Kubako, widzowie, tu jest ziomeczek. Uuu, no chłopie, no tak powiem ci, trochę dziwnie tutaj kopiesz. Kubako, no dobra. Oj, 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 bratku, bratku! No myślisz, że ja nie widzę tego? Że jestem ślepy? Kubako, siema, jesteś? O Boże. Ej, stary, on i tak już jest do bana. No nic, chociaż testujemy, widzowie, end. A w ogóle mnie tepa od razu do endu, co jest? Dobra, G M S, cześć. Weźmy go tutaj S Kubako. Spróbujmy go tutaj zabić w tej lawie. Okej, czy to jest P V P? Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy nie wiem, co się wydarzy, ale dobra, zabijam go. No nie, no stary, to było kopanie typowo na nukerze, nie? Może się teraz obudzi, halo, obudź się, Kuba. Jestem ciekawy, ile on pieniędzy w ogóle zarobił. Kubako, dziewięć złotych ma, no to biedny ziomeczek. Ustałem mu na zero. No dobra, ustałem mu na minus dwa. <laughs> Masz przerąbane, stary, jeszcze masz na minusie kasę. Tylko coś mu nie idzie to umieranie. O, nie no, mnie, mnie kurde strasznie napierdziela to. O, zginął, ale itemy nie wypadły, więc niestety. siedem dni cheaty i żegnamy tego pana. Niestety, ale w endzie ludzie nie umierali, więc musiałem wymyślić coś innego. Dobra, muszę usunąć swoją wyspę, to jest pierwsza rzecz. Mi się... O, dobra, stworzyła mi się nowa, więc git. Ale no kurde, i tak to nie mogę zabijać ludzi. Jak mogę zabijać ludzi? Muszę to wymyślić. I tu wpadłem na pewien pomysł. Ponieważ nie muszę ich zabijać na swojej wyspie, jeśli mogę pójść na ich wyspę i coś tam im zniszczyć. Dobra, mam pomysł. X D Fastix. No wyspa jest dosyć ważna, bo nie mają tam dużo generatorów. Ten nie wiem, czy ma cheaty w sumie, ale trochę dziwnie kopie. X D Fastix, dobra, zróbmy tak. Uuu, bratku, No, to jest cheater. To jest cheater, bo to od razu widać. Tepnę go jeszcze tutaj. Patrzcie, tutaj nie kopię. Czyli okej, ma ustawione tylko na to? A spróbuję go tutaj dać. No nie, i tu kopię. No dobra, X D Fastix. To mamy cię. Pierwszego cheatera. Napisz niego, znaczy drugiego w sumie już na Gencashu. Siema. Nie odpisuje mi nawet, on ma awka. Is admin T P. Zobaczmy, jaką ma wyspę. On niestety nawet nic... Nie, no dobra, jest. Jest to jakiś ziomeczek. Nieudany staw, ty to, ale on, to on też pewnie ma cheaty. Dobra, wyspa. Lider i to nie jest jego nawet. No dobra, to muszę mu odpuścić niestety tą wyspę. siedem dni cheaty, X D Fastix. Oczywiście mu jeszcze clearujemy całe pieniądze. No i żegnam pana. Nie no stary, naprawdę? Naprawdę? No to już jest przesada. Patrzcie ziomka, jak on kopie, nie? Dobra, szybko ustawiam mu za, na ban, kurde, siedem dni, czyli to od razu, te, temu akurat muszę dać od razu bana, bo to jest już przesada, nie? O, i tu mamy chyba następnego ziomeczka. Chociaż kurde, nie wiem, czekaj. Zobaczmy, tepnij go tu. Nie, dobra, to już też widać. Jak, jak on się rusza, to już widać po ruchach. No nic, zeruję mu pieniądze, siedem dni cheaty i tyle. Dobra. Postanowiłem, że przejdę na kolejny tryb, ale dopiero jak zbanuję ostatniego cheatera, czyli Papryka. Dobra, ja chcę kogoś sprawdzić. Ten Papryk wyświetlił mi się właśnie na tym cheacie i pytanie, czy on ma te cheaty. Bym go sprawdził, bo chciałbym zobaczyć reakcję, jak będą reagować na to, że Sagi ich sprawdza w ogóle. On chyba jest czysty, kurde, akurat. Akurat mi się trafił jakiś zwykły ziomek, naprawdę. O, mamy ziomeczka, mamy ziomeczka. Wszedłem na dwójkę, bo na dwójce będzie... Oj, to, to jest typowy cheater. Dobra, biorę go na sprawdzanie. Let's go, dawajcie go. Normalnie włączam Vanisha, niech zobaczy, że Sagi go sprawdza. Będzie mocne mega. Podaj D C, masz trzy minuty. To już wiem, że on ma cheaty, nie? Bez, bez lipy. Pa, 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 jak, pa, jak patrzy. No stary, dawaj. No chyba ziomek ma wyrąbane we mnie, nawet nie napisał mi Discorda. Mogę S S, jaki ziomek? Mogę S S i tyle, nie? Dobra, nie, nie możesz. Nie, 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 nie możesz, wiem, że chcesz zrobić, nie zrobisz. Dobra, nie zrobisz, daj mu bana za cheaty i tyle. No co, co ja mogę zrobić, jak on ma, oni mają wyrąbane, oni mnie w ogóle nie słuchają nawet. I tak przeszedłem na kolejny tryb. Teraz spróbujemy na survivala, może coś na survivalu się będzie działo. Ej, jest Feniks, dobra, ale nic mu chyba nie będę robił. Dobra, pytanie czy... O, mamy pierwszego w ogóle ziomeczka, który będzie chyba najprawdopodobniej, najprawdopodobniej miał X-raya. No pokaż, pokaż jak się wkopujesz. O i wiadomo, że tak, no. Wow, wow, są diamenty, nie? Ale jaja. No wiadomo, że tak. O i tu znowu akurat, no. Ty to masz farta, bratku. Ciekawe, czy teraz tak same, takiego samego będziesz miał farta, nie? Akurat, że do, prosto i akurat tu w prawo i tu w lewo. <laughs> Nie, dobra, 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 bratku, ja myślisz, że ja nie wiem? Nie, no nie mogę, nie mogę z tych ludzi. No i diamenty, no oczywiście. Dobra, włączam G M A i go walę na łeb, nie? Dobra, mam pewien pomysł, to może być dobre. Totem, totem. Dobra, wyłączam G M A, wyłączam Vanisha. Dobra, dobra, mam pomysł. Dobra, wyrzucam, wyrzucam go w powietrze. O fuck, czekaj. Zabiłem go, zabiłem, zabiłem go normalnie. Dobra, łatwiutko. Ciekawe, czy coś napisze na czacie. To ty prawdziwy? Tak, podaj D C. Ej, tepa się do mnie, patrzcie, dobra, tepam go do siebie. Dobra, niech mi poda D C, ja stworzę szybko Discorda jakiegoś Sagiego i będę z nim gadał. Podał mi, dobra. Więc jak najszybciej zmieniłem konto na Discordzie. Dobra, szybka zmiana nazwy, sagi kropka p l. Dodajemy tego ziomeczka na Discordzie, zobaczymy, co powie. Hubert, czemu używałeś X-raya?
Używam.
Co?
Ja nie używam X-raya.
No a co to było?
Ja się kopię, ja robię sobie skopy.
A, i akurat trafiłeś, tak? Akurat trafiłeś.
Jak mam niby trafić?
Chłopie, dobra, weź ten, weź pozdrów YouTube'a. Będziesz na odcinku.
Witam.
No, i tyle.
No, tylko szkoda, że jego głos normalnie jak nie wiem. Co się stało?
A co, nie mam głosu jak Sagi?
Jeszcze zbanowany.
To znam.
Mam głos jak Sagi, czy nie?
No, było jak tak. Nie. No, nie, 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 nie. Chyba używasz moderatora, tak się. Nie, tego nie.
No, bo ja na, ja na odcinkach używam modulatora akurat, no. A teraz nie włączył mi się, kurde, dobra, to muszę zawijać. Nie, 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 nie nagrywajcie mojego głosu, nara. <laughs> Dobra, nie wiem, nie wiem, o co tu chodziło, ale ziomek został ban. A teraz tepniemy się do następnej osoby. Cristiano kropka P L, moi drodzy, czy to jest cheater? No nie, on raczej chyba nie jest cheaterem. Wykopał diamenty pewnie tutaj tak losowo. No chyba, że tu będą gdzieś... No nie, no nie, no nie. O, czekaj. Dobra, żelazo. Dobra, nie, dobra, on jest legit. On jest legit, ja mu ufam. Ja nie wiem, jak to sprawdzić, patrzcie to, wyłączę Vanisha, włączę G M jeden. Kurde, jak będzie widział mój nick, to przyjdzie. Znaczy, jak mu się wyświetlę. Jak myślicie, widzi mnie? Oj, dobra, ty, ale może że zaczął mój nick, bo kurde, odshiftowałem. Dobra, włączę Vanisha i się do niego tepnę znowu, Cristiano. A nie, uciekł na działkę, dobra. Jest git. Postanowiłem, że przeniosę się na kolejny tryb. I słuchajcie, mam pomysł, bo możemy iść w sumie na Bedwarsy. Tu jest dwieście osób, mam rangę, nie mam żadnej rangi, więc G. Ej, ciekawe, czy tu będą coś cheaterzy, chociaż teraz, kurde, nie wiem, może nie być. Czy mam tę permisję normalnie? Mam, więc G. Dobra, zagramy sobie dwójki, bo tam jest najwięcej osób, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeszcze jest booster w ogóle, ja pierdzielę, chłopie, jaka klasa. Może tu się tam ktoś wyświetli, zobaczymy. <laughs> Jak piszą O M G, O M G Sagi. No wiadomo, że tak, nie? Chłopie, weszła jakaś plota, stary, cała arena pełna. Dobra, napiszmy na czacie, ma ktoś cheaty? A, nie tak, ma ktoś cheaty. Może ktoś mi powie, widzowie, tutaj. Dobra, ja włączam normalnie tutaj creative'a. Ty, nie mogę. Nie mam permisji, ja pierdzielę, ale się odwaliło. Myślę, że będę miał, ale mam do bana. Żadnego flya nie mam, nic. Ja pierdzielę, źle dałem permisję. Jakiś kawcie napisał, że ma cheaty, to to niebiescy są, to możemy pójść i zobaczyć. Najwyżej go trochę powkurzam. Kurde, że zapomniałem o tych permisjach, masakra. Dobra, tam są niebiescy, tam musimy dotrzeć. A, no już łóżka nawet nie mam. No ja, no zarąbiście, naprawdę dobrze idzie. Stary, ja nic, Boże, ja nawet nic nie mam, ale dobra, walę go. Dawaj, gin. Co jest? Ty, jakiegoś laga miałem. Nie no, no to jest żart, nie? Nie no, dramat, dramat, będzie mi skoczy, skoczy mi na łeb. Ja już nawet bloków nie mam, nie? Nie no, X D. Nie! Co to za taktyka, kurwa? Nie mam nic do powiedzenia, wychodzę z tej gry. Ostatni tryb, na który zamierzam dzisiaj wbić, to Mining Simulator. Dobra, jestem na miningu, ale tu kurde nawet nic nikt nie będzie cheatował na sto procent, nie? Okej, jest tylko tutaj jeden channel, więc w sumie powinienem tu widzieć ludzi. Jest jakiś neon, on może mieć jakieś cheaty, tutaj ludzie raczej nie cheatują, kurczę. Jest w ogóle na nederze, wow, jakiejś krainie, chłopie, innej, masakru. Ty, no w sumie podejrzane trochę. A ten? Halo, co tu się dzieje? Ej, dobra, nie wiem, nie, oni nie, może coś się w ogóle na tym cheacie. No nie wiem, chyba, chyba tyle, widzowie, z tego odcinka, co ja wam będę mówił. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, wbijajcie na CraftCube'a, są tu tak, takie właśnie tryby zarąbiste. No i tyle, co mogę wam powiedzieć, buziaczek dla was, nara.